Fundacja imienia Grzegorza Dolniaka powstała, aby wspierać utalentowanych sportowo młodych ludzi. Plebiscyt Sportowa Szansa to inicjatywa, której celem jest promocja młodych sportowców. Zapraszamy do poznania ich sylwetek.
Cześć, jestem Kamil Jaworek, trenuję boks. Moim klubem jest Dąbrowski Klub Bokserski, mam 20 lat. Boks trenuję od 5 lat. Moimi największymi sukcesami są 3 medale Mistrzostw Polski, 2 brązowe, 1 srebrny. Teraz w tym roku zdobyłem brązowy medal na Mistrzostwa Polski Seniorów w Koninie i wicemistrza Polski młodzieżowców w październiku. I 2 medale Mistrza Śląska juniorów w wadze do 54 kg. Mam stoczone około 70 walk, w tym parę turniejów międzynarodowych, wygrane z Niemcami, z Czechami, z Ukraińcami i boksuję w wadze do 56 kg. Jeśli chcesz mi pomóc w karierze, proszę o oddawanie głosów na mnie.
Talent był i pozostanie darem, za który odpowiadamy wszyscy, chociaż otrzymują go tylko jednostki. Te słowa idealnie wpisują się w działalność Fundacji imienia Grzegorza Dolniaka. Serdecznie zapraszam do głosowania w plebiscycie. Każdy Państwa głos to dowód uznania dla młodych sportowców.